Dzień dobry. Witam na kanale Amatorka Ogrodnictwa. Przyszła pora w ten piękny, słoneczny, prawie wiosenny dzień na przycinanie borówki amerykańskiej. Różne metody obcinania sobie zastosuję, ponieważ te moje borówki są w różnym etapie po posadzeniu. Proponuję odwiedzić moje wcześniejsze materiały, zapoznać się z nimi, abyście byli w temacie, dlaczego w ten sposób, a nie w inny je obcinam. Ten filmik nie jest instruktażowy, tylko po prostu moje amatorskie obcinanie z zachowaniem podstawowych metod, czyli tam, gdzie za gęsto wycinam, tam, gdzie jedna gałązka nad drugą nachodzi, wycinam, tam, gdzie jest obmarznięte, wycinam, starsze, owocujące wycinam, tak zwaną miotłę. I generalnie tego się trzymam. Ta boróweczka ma tutaj młode pędy, więc to zostaje. To wszystko jest przymrożone, więc out. Co my tu jeszcze mamy? To trzeba obciąć. Tą młodą obcinam. I to by było na tyle. Widzę, że one są żywe, więc zostawiam tak, jak jest. Pamiętajcie, żeby wszystkie pozostałości usunąć. Nie zostawiamy tutaj, bo będą się zagrzybiały. Więc wszystko, co jest obcięte, ląduje w śmieciach. Robię na początek porządek od dołu, więc to wszystko wycinam. Widać, że tutaj ładnie już na owocowanie zawiązały się, ale bałagan za dużo, to też ich tu niedobrze. Więc to wszystko. Hop. W środku za dużo to również wycinam. O, tu mam suchą końcóweczkę. Tu nachodzi. To również jest za delikatne i ten też wycinam.
To nachodzi, krzyżuje się, więc to też, mimo tego, że ładne pąki, to może zostawię. To pod wszystko się ugnie, więc to szkoda zostawiać. Ten pęd w tym roku nie będzie owocował. Ten też, ale to wszystko zostawiam, bo to będzie owocowało w przyszłym roku. Ten też i ten. A te widać ładnie się zawiązały, więc w tym roku będą owocować. Tak wygląda borówka już po przycięciu. Tutaj wszystko zostało to drobne, wycięte, krzyżujące się oraz prześwietlony środek. To zostawiam w przyszłym roku. To, co w tym roku będzie owocowało, będzie wycięte, a te, które w tym roku nie będą owocowały, po prostu w przyszłym roku będą miały owoc. Taka oto wymiana. Tutaj również zaczynam od dołu wycinanie tego, co jest mało perspektywiczne. Tutaj widać przymarznięte. Tutaj znowu przymarznięte. To wszystko pożytku nie będzie, więc o, przymarznięte. Coś mocno przymarzło. Ta również nie ma pąków owocowych. Więc tak. A poza tym I znów zaczynam od dołu. Tutaj widzimy, suchy jest ten też w środku. Więc to wycinam całość. O, przysuszone. Przysuszone. Tu też jest przysuszone, wchodzi do środka, to też obcinam. Tutaj nachodzą na siebie trochę ciasno. To również jest do obcięcia. A tutaj jest piękny pąk na owocowanie. Tutaj też kolejny na owocowanie. A ta boróweczka była wsadzona w zeszłym roku. Nawet jesienią była wsadzona. Piękne na owocowanie. Może tak będzie lepiej widać. A ten trzeba jeszcze wyciąć, bo suchy. I jeszcze ten się uchował do wycięcia. I jeszcze tak patrzę z tej perspektywy. To ten również pójdzie, bo wchodzi w środek, a nie chcemy tego, żeby szło w środek. Ten pęd ma tutaj miejsce, ten ma miejsce. Ten na razie zostawiamy środkowy, bo jest sporo miejsca. Tych jeszcze się pozbędziemy drobnych. O. Dobra, ten na razie jeszcze zostawimy. I to by było na tyle z tym drzewkiem, krzewem. Ta boróweczka najpiękniej owocowała i też bardzo ładnie wypuściła młode pędy. O, to są wszystko zeszłoroczne pędy. Patrzcie, ile ich tu jest.
O, co prawda w tym roku nie będzie owoców, ale to jest baza na przyszły rok. I teraz jaki jest plan na tę borówkę? Trzeba ją zdecydowanie podnieść ku górze, więc w tym roku jeszcze zostawię te pąki tutaj niżej, ale one się wyowocują i w przyszłym roku na wiosnę zostaną obcięte. A teraz całą tą miotłę, która w zeszłym roku owocowała, wycinam, przerzedzam środek i zobaczę, co dalej. Tak wygląda przycięta już boróweczka. Tu się bardzo przejaśniło. Co prawda zostawiłam trochę jeszcze w tej dolnej warstwie pędów, ale te, które się zapowiadają na owocowanie, i też wycięłam kilka nowych takich, które jeszcze nie owocowały, bo po prostu ich za dużo. Środek przerzedzony, te, które się krzyżują, przerzedzone, te, które podmarzły, zasuszone, wycięte i tak to wygląda. Pozostaje ostatni krzew, najbardziej po przejściach. Ten widzę całkowicie obmarzł i te tak średnio wyglądają, więc tutaj zastosuję dość, może nie radykalne cięcie, ale takie stosowane zazwyczaj na początku uprawy. To muszę wyciąć, bo to jest całkowicie suche. Co prawda widać tutaj kilka pąków, ale to są pojedyncze pąki i lepiej, żeby ona nie owocowała, a się troszkę bardziej wzmocniła, bo tutaj widać też obmarznięte. Więc co robię? Hop, hop. I zobaczymy, co z tego wyrośnie. To na tyle dzisiaj. Śledźcie, obserwujcie, co jaki czas będę Wam monitorowała, jak rosną boróweczki. A Wy obcięliście już swoje? Pozdrawiam serdecznie. Amatorka ogrodnictwa.